Witam Was serdecznie. Musiałem sobie kawkę zrobić, bo dzisiaj chyba słabszy dzień. Ja nie mam w zwyczaju pić dwóch kaw dziennie. Też nie robiłem sobie jakoś mega za mocnej tej drugiej, ale dziś jakiś taki jestem po 5 dniach z dziewczynkami też jestem czasami troszkę zmęczony. Zobaczę sobie, ile mam tu czasu jeszcze. Dobra. Zdrówko. Z racji tego, że od wczoraj jestem na redukcji, to nagram dzisiaj taki materiał na temat właśnie redukcji. Co powinno się, czego nie powinno się i co niszczy redukcję. Przede wszystkim zacząłbym od tego, że redukcja nie jest dla mięczaków i jeżeli jesteś mięczakiem, który mizia się z sobą, robi sobie wymówki, płacze co chwilę, tłumaczy się z podjadania, tłumaczy się, że to, że tamto, to redukcja nie jest dla Ciebie. A jeżeli masz takie coś, że miziasz się z sobą, że się tłumaczysz, to musisz sobie zadać pytanie, co ze mną jest nie tak. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje w życiu, że coś nam się pokomplikuje i faktycznie jest ciężko potem tą dietę trzymać na redukcji, bo człowiek jest zdenerwowany, zestresowany. Jasne, ja też w życiu przez takie rzeczy przechodziłem, też podczas mojego rozstania z partnerką byłą już. Też miałem problemy z trzymaniem diety, bo z tego stresu to czasami jadłem nie tak jak trzeba. Chociaż zdarzało mi się to bardzo rzadko. Mimo tych kłótni, mimo tego rozstania, mimo tych perturbacji, jakoś jak zasiadałem do stołu i robiłem posiłek, to nagle takie coś się działo, taka magia, że nie myślałem o tym, po prostu jadłem, co miałem jeść. Bardziej mi chodzi o to, że gdzieś tam podjadłem ze stresu może. Ale ja też jestem sfokusowany na tym sporcie, ktoś jak nie jest, to wiadomo. Także nie krytykuję, rozumiem kogoś, kto w danym momencie się rozstaje, stracił pracę, ma jakieś problemy finansowe, a jest akurat na diecie redukcyjnej i gdzieś ma tam jakieś zachwiania w utrzymaniu tego. Rozumiem, nie krytykuję, ale mimo wszystko starajcie się trzymać to i nie robić sobie takich wymówek zbyt często, że ja mam teraz problemy, no to nie będę, to będę sobie podjadał słodkie, bo mi to poprawia humor. Nie, to do niczego nie dąży, a to i tak sprawy nie załatwi. Ja też się przekonałem w swoim życiu nieraz, że to nie załatwia sprawy, wolę tą dietę jednak trzymać, trenować ciężko i to mnie buduje do walki z problemami.
No ale to mówię, są skrajne przypadki. Jeżeli nie jesteś w stanie jakiegoś rozstawania się z kimś, utraty pracy, coś się ciężkiego nie zdarzyło w twoim życiu, a po prostu jesteś miękki i jak było okres masowy, lubiłeś sobie dobrze pojeść i fajnie się jadło, a teraz na redukcji nagle trzeba przystopować i nie potrafisz, no to nie bierz się za tą redukcję, a najpierw popracuj nad swoją głową i swoją psychiką, mentalem i tak dalej. Będę podpijał. Posłuchajcie. Najważniejsze jest to, że jak przychodzi pierwszy dzień diety, ja wczoraj wrzuciłem post na Facebooka odnośnie tego, że czasami jak moja córka lubi bułeczkę czosnkową, to sobie przygryzłem tam kawałeczek. Wczoraj kupiłem jej, bo chciała i ja musiałem się cofnąć, a już byłem bliski. Ale zdałem sobie sprawę, że jest okres redukcyjny i nie ma czegoś takiego na redukcji, że jadłem 10 lodów, to teraz w tygodniu będę jadł 6 lodów i tak będę schodził do zera. Jadłem, nie wiem, 7000 kalorii, to najpierw zejdę do 6, potem do 5, a tam docelowo do 2,5, 3. Czy jadłem 5 pączków, to teraz będę jadł 2. Nie. Musicie sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Przejście na dietę redukcyjną oznacza ścięcie wszystkiego, co złe. Od razu. Jeżeli jadłeś 15 tysięcy kalorii, to nie schodzisz na 10, potem na 8, tylko ścinasz od razu na 3. Sorry Winetu, trzeba było nie jeść 15 tysięcy. A teraz trzeba być twardy i króciutko ze swoim organizmem jechać. Po drugie, jeżeli na okresie masowym, czy w ogóle jak nie jesteś zawodnikiem, kulturystą, czy zrzucasz wagę sam dla siebie i dużo jadłeś, to przede wszystkim od czego zaczynamy? Od tego, że przestajesz jeść cokolwiek, co jest poza twoją dietą. Żadnych dodatków, żadnych dziwnych posiłków, żadnych rzeczy, które ciężko, ciężko policzyć do swojego makro. Więc wchodząc na redukcję, staramy się już jeść przede wszystkim chude mięso, a nie mięso wołowe czy wieprzowe, które nie wiadomo do końca, ile tego tłuszczu tam jest, ciężko to policzyć. Musicie jeść bardzo zdrowo, przejść na zdrowe jedzenie, żadnego dojadania, podjadania, nie ma takiej mowy. Masz swój posiłek, zjadasz posiłek, tyle ile masz go zjeść, to zjadasz. Nawet jak ci będzie przychodziło ciężko zjedzenie go, bo jesteś napełniony, zjadasz go do końca, ale nie podjadasz potem, nie dojadasz, nie jedziesz z palca z nutelli, nie podjadasz bułeczki, nie jesz dodatkowego banana, bo masz jednego wpisanego, ale mówisz, że owoc zdrowy, to sobie drugi podrzucasz. Nie. Wypisane na kartce dieta, jemy to, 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 to. Ja tak robię swoim podopiecznym i sobie.
I tego się trzymasz. Nie ma podjadania. W zależności od poziomu tkanki tłuszczowej z biegiem redukcji można sobie jakiś dzień, taki jeden posiłek zrobić, taki na przykład domowy obiad ze wszystkimi zjeść w ramach odstępstwa. Ale ja też za cheat mealami nie jestem, bo one psują formę, ale jakby ktoś był już skrajnie tak po prostu ściaprany tą redukcją po 2-3 miesiącach, a chciałby ją jeszcze pociągnąć, to taki jeden cheat meal też nikogo nie zabije, a psychika może odpocząć. Ale przede wszystkim ścinamy od razu te kalorie. W pierwszym dniu, bez bawienia się w jakieś schodzenie z kalorii, ścinacie je porządnie, przechodzicie na totalnie zdrową dietę, żadnych podjadań, żadnego dodatku, żadnych dziwnych rzeczy. Wszystko ma być tak, jak jest wyliczone na 3000 kalorii, czy na 2,5, to 2,5 ma być, a wszystko, co wtedy podjesz, no to już będzie ponad 2,5, więc zniszczysz to. Tak jak robiliście trening siłowy, a na przykład niektórzy w okresie masowym cardio raz było, raz nie, czasem dłużej, czasem krócej. Na redukcji cardio musi być zawsze, codziennie, mniej więcej. No może jak ktoś chce sobie w niedzielę odpocząć, przynajmniej spacerek jakiś, ale codziennie, przynajmniej w te dni treningowe, które jesteście na siłowni, zawsze musi być cardio po treningu, minimum pół godziny, a w dni nietreningowe staracie się więcej gdzieś spacerować, gdzieś sobie pójść, gdzieś się poruszać, mówię, na basen czy coś. I w dni nietreningowe na pewno zrzucamy węglowodany, żeby te, no bo są niepotrzebne aż w takiej ilości, zrzucacie węglowodany, więc automatycznie będzie mniej kalorii w ten dzień nietreningowy i to będzie predysponować organizm do zrzucania zbędnych kalorii, zbędnej wagi. To jest kolejna rzecz ważna. Ważne jest to, żeby w okresie masowym dużo pić wody, ale w okresie redukcyjnym pijemy jej na pewno dużo, bez ustępstw. Przyda nam się to w takiej pracy organizmu i też pomoc przy wątrobie, detoksykacji troszkę organizmu po okresie masowym. Woda pomoże pozbyć się toksyn i usprawni pracę organizmu. To jest ważne. I to są takie najważniejsze rzeczy. Czego nie powinno się robić? Na pewno ja uważam, nie powinno się używać wszelkiego typu produktów zero. Zero cukru, zero tłuszczu, zero wszystkiego. Dlaczego? Używając jakichkolwiek sosów czy czegokolwiek, co ma zero cukru, ale jest słodkie, Musicie pamiętać o jednym. To, że tam jest więcej chemii niż w tych produktach, co mają już nawet cukier, ale tam będzie dużo chemii, żeby to smakowało jak słodkie, no to redukcja nie polega na tym, że ty zrzucisz 10, 15, 20 kilo, z zewnątrz będziesz wyglądał fajnie, a te wszystkie dodatki, które były w tych produktach zero, zniszczą ci jelita i tak dalej. Ty masz schudnąć i od razu być zdrowszy. Po drugie, produkty zero może mają zero kalorii, zero cukru, ale jednak kubki smakowe wyczuwają słodkie. I dodając sobie taki sos, który jest słodki, będziesz powodował, że twoja głowa będzie cały czas pamiętała, że te słodkie było. I gdzieś będzie cię ciągło do takich rzeczy słodkich, ale już z cukrem. Jak masz dzieci, będziesz miał problem, żeby nie powstrzymać się, jak dziecko zostawi na stoliku kawałek kinderka, pójdzie spać, a to będzie leżeć i ty powiesz, a taki mały kinderek, taka resztka. No bo w twojej głowie, ja to na sobie doświadczyłem, że im dłużej byłem na czysto w diecie, tym łatwiej mi potem było tą dietę trzymać, bo ja zapominałem, moje kubki smakowe zapomniały o smaku bułki czosnkowej, zapomniały o smaku hamburgera, zapomniały o smaku słodkiego i pozapominały moje kubki smakowe o tych smakach, a przyzwyczajały się do tego, co mam nowe. No mówią, że nowy nawyk się buduje w 21 do 30 dni i stary nawyk też się tak trzeba go pozbyć, więc myślę, że w jedzeniu jest podobnie, trzeba się pozbyć starych nawyków, a nowych się nauczyć. Więc ja nie polecam produktów zero, bo to jest oszustwo swojego organizmu, niestety nieudane, a poza tym niszczenie jelit i tak dalej. Słuchajcie, kiedyś jak się trzymało dietę, to była dieta i tyle. Dzisiaj wszyscy stają się jakimiś takimi mięczakami, że muszą 2 dni jest na redukcji, ale już musi sosy zero, barbecue zero, czekoladowe zero, wszystko zero, kurczę. No, trzeba mieć jaja troszkę i zrobić tą redukcję porządnie, prawda? Czy warto używać spalaczy tłuszczu? Warto, ale jak zacząłeś swoją redukcję, to nie używaj tych spalaczy tłuszczu od razu. Po co? Nie będziesz wiedział, czy to twoja robota, czy to robota spalaczów tłuszczu. Wyciśnij z siebie maksymalnie ile się da, bez niczego, bez spalaczy, żadnych takich suplementów spalających tłuszcz. Spal ten fet sam od siebie, dietą, treningiem, ile się da i jak staniesz w miejscu, a będziesz chciał jeszcze dociąć, to wtedy wdróż, zrób takie, wiesz, akcja, suplement spalający, który będzie ci pomagał pójść krok dalej, a nie od razu, jak tu organizm sam, myślę, że wchodząc na mniejszą ilość kalorii, cardio i tak dalej, zdrowe jedzenie, sam będzie pracował nad tym, żeby zrzucić te kilogramy bez wspomagaczy.
Czego jeszcze nie powinno się robić? Jeżeli nigdy nie używałeś żadnych sterydów i tym podobnych rzeczy, a wpadłeś na głupi pomysł, bo znajomy twój tak kiedyś spalał tkankę tłuszczową i polecił ci klenbuterol, to najpierw proponuję stanąć 100 metrów od ściany wysokiej, mocno się rozpędzić takim sprintem, ręce sobie związać z tyłu i tak głową uderzyć w ścianę. Nie dotykać klenbuterolu nigdy. Nigdy. Jeśli jesteś kulturystą, a godzisz się na ryzyko i na fatalne dni, bo gówniano się człowiek czuje. Ja raz spróbowałem, czy dwa razy klenbuterolu i powiem szczerze, że to jest gówno i nigdy tego bym w życiu już nie użył, ale ja byłem tak sfokusowany na zawodach, że już przestałem racjonalnie myśleć. Gówno to jest, a jeżeli nie stosujesz na co dzień takich rzeczy, nie idziesz na zawody, nie chcesz być kulturystą, Mr. Olympia, a robisz to dla siebie, to nie myśl sobie, że to załatwi za ciebie sprawę. Gwarantuję ci rozpieprzony organizm, rozpieprzone serce, 200, tętno 200 idąc spać i leżenie w łóżku w nocy z tętnem 200, trzęsące się ręce i rozpieprzone życie. I relacje twoje z najbliższymi się zepsują, bo będziesz jednym wrakiem nerwowym. Nie stosujemy takich pierdół, nie stosujemy różnych innych pierdół, które ktoś tam wymyślił, bo nie chciało mu się trzymać michy i robić treningów i poczekać troszkę cierpliwie na poprawę formy, to żrą te tabletki, już nie wspomnę o jakichś tasiemcach połykanych przez kobiety i innych rzeczy, które kobiety w stanie są połknąć, byle mieć formę za miesiąc, bo idzie na wesele do Grażyny. Nie. Chcesz zrobić formę, to musisz się najpierw uzbroić cierpliwość. I to by były takie moim zdaniem najważniejsze rzeczy. Do treningu cardio, a po treningu siłowym proponuję używać aminokwasów BCAA, czy tak kiedyś mówiliśmy BCAA. Można używać go z glutaminą, ale jeśli chciałbyś, czułbyś się taki zmęczony po treningu siłowym, a jeszcze czeka cię cardio, to bardziej proponuję BCAA bez glutaminy, a po treningu już BCAA plus glutaminę, więc warto sobie to osobno kupić. Jednak ta glutamina nie będzie potrzebna na cardio. Organizm powinien być wyssany z energii jakiejkolwiek, żeby spalać fet, a BCAA się przydaje jako taki... Mi to na redukcji kiedyś takiej skrajnej przed zawodami pomagało. Ocołyknąłem taką wielką porcję, podwójną porcję BCAA. Czułem się, jakbym wypił nie wiadomo jakiś karbo czy coś.
Myślę, że to są takie najważniejsze informacje. Przede wszystkim musicie zadać sobie pytanie, czy dacie radę zrobić tą redukcję, czy chcecie, a jak już na nią wchodzicie, to musicie mieć jaja, czy nie wiem, jak u kobiet to mam nazwać, musicie mieć twardy charakter, chociaż kobiety mają ostatnio więcej, widzę, charakteru niż faceci, przynajmniej w robieniu formy. Musicie twardo przez to przejść, nie miziać się i przede wszystkim nie ulegać. To ty jesteś na redukcji, ty chcesz zrobić formę, a jak idziesz na imprezę rodzinną i wszyscy żrą byle co i mówią ci coś takiego, no wiesz, no raz tam jak zjesz, to nic ci się nie stanie, dasz radę. A ty patrzysz na nich, większość jest zatłuszczona i w złej formie, co drugi ma czerwoną twarz, bo już miażdżyca z ciśnieniem atakuje, to dam ci radę. Jak ktoś ci będzie mówił, no ten raz byś se mógł, no już nie świruj, bądź normalny, żyj jak normalny człowiek, zjedz z nami ten jeden posiłek, taki normalny. To ty im wtedy powiedz tak, ja ten posiłek jeden zjem. Okej, dostosuję się do was, ale wy przyjdziecie do mnie na siłownię i przez 2 tygodnie będziecie chodzić na siłownię. Ok? Ja raz się jakby pójdę w waszą stronę, wam na rękę i zjem, bo mnie namawiacie, żebym był normalny, ale wy potem 2 tygodnie zrobicie coś niekonwencjonalnego, tak jak ja ten posiłek, nie coś, co wam po drodze leży i przyjdziecie na siłownię. Uwierzcie mi, nikt nie przyjdzie na siłownię, bo w takim gronie, gdzie wszyscy jedzą byle co, łatwo jest gadać, no zjedz z nami, wiesz, olej to, bo oni nie robią redukcji tak ty. Ale jak ty im powiesz, przyjdźcie na trening, a oni go nie robią na co dzień, to będzie inna rozmowa. Wtedy możecie powiedzieć, no jak? To ja mam się dostosować do grupy, ale wy do mnie już nie. Ja zjem posiłek, ale wy przyjdźcie na 2 tygodnie na siłownię. Pasuje czy nie? Jeżeli wszyscy powiedzą, że nie da rady, to powiedzcie wprost. To proszę mnie namawiać do swojego jedzenia, tym bardziej, że ja chcę zrobić z sobą coś, poprawić formę, a jak widać wam na tym nie zależy. I tyle. Ostatnia jeszcze ważna rzecz. Jeżeli w okresie masowym jadłeś dużo węglowodanów i te warzywa ci ciężko wchodziły, to pamiętaj, że jeżeli będziesz miał mniej troszkę już tych węglowodanów na redukcji, to warzywa muszą być w większej ilości niż na okresie masowym. Bardzo się przyda błonnik i witaminy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeżeli coś pominąłem, to przepraszam, a tak z głowy jechałem. Zresztą jak zawsze wiecie, że ja nie ucinam filmów, nie sklejam, jadę tak z głowy, co mam. Czasami może na kartce miałem przygotowane podpunkty, ale dzisiaj po prostu poczułem wenę na taki temat i pojechałem równo. Czasami ludzie mnie pytają jeszcze jedna rzecz, czy kreatynę można brać podczas redukcji. Można, nic się nikomu nie stanie. Jest troszkę więcej siły, więcej tej pompy się trzyma. Nic w tym złego nie ma. I tyle. Nie polecam, a może nie polecam. Ja na przykład mam taką zasadę, że jak jadłem po treningu posiłek węglowodanowo-białkowy, u mnie to są płatki kukurydziane. Tak teraz po treningu jest tylko odżywka białkowa, żadnych węgli, no może potem jeszcze po tej odżywce, jak jestem już w domu, jakieś borówki, może banan do tej kreatyny, bo ja lubię na kreatynę z jakimikolwiek cukrami, czy tam z fruktozą nawet. Mam to stare przekonanie, że kreatyna lepiej wchodzi z węglowodanami, ale te płatki kukurydziane wyrzuciłem, tak żeby w ogóle ich nie było po treningu siłowym, tylko same białko i owoce i w ten sposób też obniża mi się ilość kalorii. Dajcie znać, co o tym myślicie i pamiętajcie, że najsilniejszym, najmocniejszym sterydem jest cierpliwość. A ja sobie kawkę dokończę i przygotuję swój kolejny posiłek, w którym jest 100 gram ryżu, 200 gram kurczaka i 25 gram oczywiście warzywa i 25 gram tłuszczy mieszane, olej lniany lub oliwa z oliwek z masłem orzechowym. Trzymajcie się i czekam na Wasze komentarze.